Witamy. Ktoś pytał, parę osób nawet pytało, co tam u nas na budowie, na jakim etapie jesteśmy. To zaraz Wam pokażę. Akurat dojeżdżamy. Ogrodzenie już skończone. Patent z tą bramą, powiem Wam, że działa bez problemu. Czy w zimne, czy jest zimno, czy dajmy na to jest gorąco i słońce, to działa. Chwytaka nie trzeba. Już idziemy, bramę otwieramy. Jeszcze automatu nie mam założonego. Ogrodzenie przedstawia się w ten sposób. Przewody już mamy wypuszczone. A co najlepsze, w tych otworach nam osy sobie zrobiły gniazdo. Ale dobra. Chwilę klucz znajdę. Tak jak widać, chwytaka nie ma. Nie jest nam potrzebny. Rozchodzi się o ten chwytak na górze tej bramy. Ktoś będzie chciał, to zastosuje. Ktoś nie będzie chciał, to nie zastosuje. Każdy zrobi tak, jak uważa. Ja zrobiłem w ten sposób, bo sobie to wymyśliłem. Zaraz tylko wjedziemy, cofniemy. Mamy godzinę za 15 dziesiąta. Muszę wycofać, bo mam materiał w bagażniku. Dobra. Telefon tylko wezmę.
No i tak. Pamiętacie tą górę ziemi, co było w wykopie? Została przewieziona tutaj. Rozplantowane. Fajnie to dosyć wygląda. Jeszcze trzeba będzie trochę tej ziemi. I tak myślę 10-15 cm czarnej ziemi, żeby już trawa była. Tutaj zostało też tego żwiru, co nam elektrycy kiedyś przywieźli na początku. Jak zakładali skrzynkę elektryczną, to zostawili nam tutaj taką wywrotkę piachu i ją po prostu rozrzuciliśmy ją tutaj, koło domu. Na razie na dwie części. Można powiedzieć, że na trzy prawie. Co jeszcze? Ten żółty, tam pukany, nie pukany, ten piach wrzuciliśmy tutaj na taras na razie, żeby to podnieść mniej więcej. Tutaj jeszcze trochę bardziej do wyrównania ta ziemia. Po prostu trzeba będzie grabkami A kotek tędy chodzi nam. Grabkami po prostu to wyrównać. No tam na razie nic nie robimy pod tym względem. Ta ziemia, ta czarna, co nam Paweł, kolega, ten co dach robił, załatwił dwie wywrotki. A się żałuję, że więcej tego nie kupiliśmy. Można by było nawet 10 wywrotek, ale no trudno. Może jeszcze się kiedy trafi. Tutaj co jeszcze? Zrobiłem taką rawkę. Jak kupowaliśmy te pustaki od Jońca, była taka plastikowa siatka. Zrobiłem z tej siatki od razu rawkę. I jak to ten piach czy ziemia, ona jest dosyć sucha, to te korzenie można po prostu to przesiać. W nocy widzę padało. Ale zobaczmy, czy w studni chłonnej tutaj nie ma wody.
Tutaj będzie kran na zewnątrz. Zaraz jeszcze zobaczmy z której studni. Najwyżej będzie trzeba wziąć bańkę i węża. Niech sobie zlatuje. No jest trochę tej wody. No ale co? Wiadomo, że jak to na budowie to trochę bałaganu, trzeba posprzątać, ale to są inne prace na razie. Ważne. A, kamery już są poprzeniesione na budynek. W koło budynku dałem. Już nie ma, że tak powiem, w tej budce. No co tam jeszcze? No zaczynamy. Robimy hydraulikę. Powoli. O, alarm się załączył. Zapomniałem go wyłączyć. Zaraz.
Poczuj się jak gwiazda. Wielkie okazje Prime już trwają. Sprawdź teraz na Amazon.
Chwila, bo muszę go wyłączyć. Dobra, mamy. Już wyłączone. No tutaj tak gniazdko musieliśmy do tej po prostu przeniosłem na tą stronę, tam zaślepię. <coughs> Rury są na razie tylko ten piąty jest tylko wstępnie wsadzony. Będzie przed tynkowaniem wyjęty. Na razie no, w plastiku idzie ta woda. Przed tynkowaniem robimy w ten sposób, znaczy, bo to brat mi robi. Brat mi robi i zazwyczaj on ma taki patent, że po prostu wystawia rurki. Tutaj trzeba będzie po prostu to zakleić, zapiankować, zakleić i jak już będzie tynk, położy się piątkę styropianu i na piątce styropianu po prostu te rurki. Już nie trzeba po prostu ani kuć, ani ten, tylko już jest od razu w tynku zatynkowane są te rurki. Ja tutaj wstępnie w łazience zacząłem powoli to klejem zaciągać, dosyć grubo i zapiankowane. Co trochę, co chwilę to tego kleju wrzucę i Tyle. Co jeszcze? Zaraz pójdziemy na górę. Tutaj też tak samo. W kuchni. Jedno jest do zmywarki, no i do zlewu, nie? Tak samo jest kanalizacja do zmywarki, do zlewu oddzielnie zrobiona. O, idę na górę, jeszcze wam pokażę, co się dzieje u nas. Coś tam nagrywałem, może coś tam jakiegoś timelapsa wam puszczę. Tutaj nam ta ściana pękła. Ona pękła nam w dwóch miejscach, w tym miejscu po całości i tak samo nam pękła na łączeniu. Po prostu bloczki były miały mikropęknięcia, to znaczy zaciągnąłem to klejem, siatko z klejem po jednej i po drugiej stronie, a z tamtej strony po prostu dałem drut ósemkę, bruzda i drut ósemkę wkleiłem i jeszcze zaciągnąłem siatko z klejem. Tak samo aż do rogu. Co jeszcze? Postanowiliśmy z żoną, że no i znaczy postanowiliśmy z żoną, że zaciągniemy to siatko z klejem, te ścianki kolonkowe, żeby zapobiec pęknięciu na tych tynków na tej piątce pustaku. Rozmawiałem na temat z tynkarzem, znaczy z kilkoma tynkarzami i powiedzieli, że oni rzadko widzą, żeby ktoś to robił, ale warto to zrobić, bo czasami po prostu się zdarza, że gdzieś tam jest jakieś mikropęknięcie na tynku i się coś takiego dzieje, nie? No to postanowiliśmy to zrobić. Zostało nam jeszcze tylko tak samo i tutaj już mam zrobione. Tak to wygląda. Jeszcze zostało tutaj ten narożnik po prostu dociągnąć kleju i tyle. No i tutaj No i tutaj oczywiście najpierw muszę bruzdę tą całą wypełnić klejem. Tutaj wezmę jeszcze, może delikatnie podkuję na tych słupach. I po prostu, aby tylko kabel się schował i całą tą siatkę, znaczy całą tą ścianę siatką z klejem zaciągnę, nie? Tak samo i tutaj zejdzie ten kabel do kamery na zewnątrz, do garażu. Też to wezmę delikatnie ten wieniec podkuję, aby tylko się schował i on pójdzie pod siatkę. No i co? No i tyle. No dzisiaj, kurde, jeszcze muszę przenieść do łazienki, przepraszam, stan zero. Tak tutaj to wygląda na dzień dzisiejszy. Po prostu pion kanalizacyjny idzie do samej góry. Pójdzie, no i tam zostanie wyprowadzony do komina. Odpowietrzenie. Tutaj żeśmy się przebili. Znaczy przebili. Brat przebił. Wiertnicą ręczną. Co jeszcze? No i tędy jeszcze pójdzie kanalizacja do wanny i do wanny i do pralki z suszarką. Tutaj a i tutaj też kanalizacja od razu pójdzie do WC. Tutaj poza kominem tędy też kanalizacja pójdzie do, ale to już będzie w ścianie, delikatnie wkute, znaczy wkute w ścianę końcówkę tak, żeby nie przeszkadzało przy zabudowie komina. Pójdzie też kanalizacja i zasilanie do umywalki. Dobra, to na tyle tego, bo za długo to wyjdzie. Też jak mi trochę kleju zostaje w wiadrze albo już gęstnieje mocniej, to zaciągam te wszystkie grubsze bruzdy po kablach.
Mam tam parę filmów nagranych, timelapsów. Zobaczę, może wam coś tam zmontuję, żebyście mieli co oglądać. A jak to idzie, tak to idzie. Ja nie jestem zawodowcem w budowlance, a amatorem, ale własnymi rękoma. A i z tej strony też od razu żem tą siatką zaciągnął, nie? Bo to akurat pękło w tym miejscu, nie? W tym miejscu pękła ta cała ściana. No i tyle. Kto niech subskrybuje kanału, zapraszamy do subskrypcji. Zapraszamy do postawienia łapki w górę, jeżeli się podoba. A i tutaj mamy tak, jeszcze nie mówiłem. Dobra, skończę. Do łapki w górę. Może jakieś podpowiedzi, komentarze. W komentarzach to są mile widziane. Tutaj mamy od razu do podłogówki skrzynkę zrobioną. Była ona na wylot, ta skrzynka, znaczy ściana wywalona. Więc na tej stronie dałem płytę karton gips. A na dole mamy skrzynkę. Zaraz wam pokażę. Pod schodami. Tylko jeszcze do obrobienia, nie? Skrzynkę pod schodami też do podłogówki. Dobra, to na tyle. Tak jak mówiłem, zapraszamy do subskrypcji, do jakichś uwag w komentarzach. No i nie zapomnijcie o łapkach w górę, chociaż ja tam szczerze mówiąc, czy dacie, czy nie dacie, to można powiedzieć, że nam jest wszystko jedno. Nie zależy nam, że tak powiem, na tych łapkach. Po prostu pokazujemy. Wiem, że ktoś tam z rodziny ogląda, z jednej i z drugiej strony. Co jeszcze warto? Jak macie Wi-Fi, to jak u mnie są kamery na kartę SIM, znaczy są te kamery i jest pod router karta SIM, to warto coś takiego sobie zakupić.
To grosze kosztuje, aby tylko był zasięg Wi-Fi, a w telefonie, tak jak słyszeliście, alarm wam się włączy, nie? Czy ktoś łazi, czy nie łazi, chociaż czasami powiem wam, wróbel mi tu wleciał i zaczęło, że tak powiem, musiałem go wyłączyć ten alarm, bo co chwilę włączał, nie? A nie będę jechał, kurde, 25 km, żeby po prostu jego wypuścić, nie? Specjalnie. Przyjechałem na drugi dzień, nie? Dobra, to na tyle. Coś tam wam zmontuję, bo ten film dosyć i tak długo będzie ten dosyć długi.